Wiesz?
Nie chce mi się już grać. O, Jezus kochany. Panie, pan się na lewym pasie zatrzymuje, pan jest poważny.
Jechałem, tylko powoli.
Ile pan jechał? dziesięć mil na godzinę?
Możliwe.
Proszę pana, lewy pas nie jest od tego, żeby ślimakiem jechać.
Kurwa. No ale pan też zapierdalał.
To nie moje auto.
Ale pan też zapierdalał ostro.
No, nie do końca, dopiero się rozpędzałem, ale... Ała.
Nic panu nie jest?
Nie wiem, przywaliłem głową w tą drewnianą kierownicę starą. Ale co ja teraz właścicielowi powiem?
A co ja mam powiedzieć?
No, pan zobaczy. Ała. Nie wiem, czy to ruszy w ogóle.
Dobry.
Dobry.
Dzień dobry.
Co się stało?
Właśnie wypadek.
Pan dziesięć mil na godzinę jechał lewym pasem. Proszę pana, wydaje mi się, że chyba jakieś odszkodowanie się należy.
Ech.
No właśnie, ile pan mi da?
A pan potrzebuje jakiejś apteczki, coś tamtego, jakiś bandaż?
Ja panu mam dać dziesięć mil na godzinę lewym pasem?
No to jak chce, to niech pan dzwoni po psy. To może oni dojdą do jakiegoś porozumienia.
No w takim razie dzwonię.
To proszę bardzo.
Pan zobaczy, jak ten przód wygląda. Ała.
O kurwa, cały do wyklepania, cały do wyklepania.
No jak zobaczy, to mój, kurwa. Dzień dobry, proszę pana.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Proszę państwa,
Co się dzieje?
Dobry.
doszło tutaj do wypadku.
Nie do wypadku, bo w wypadku...
Udziałem mnie i tego pana.
Proszę pana, w wypadku ktoś musi ucierpieć, a my jesteśmy, że tak powiem, pełni.
E, i, ale proszę mi nie przerywać.
Ale co nie przerywać, proszę pana.
Panowie, spokojnie.
No, ja tutaj zacząłem
Kolizja.
Dobrze, zacznijmy od tego, kto, za, kto wezwał służby.
rozmowę, a nie pan. Ten biały.
Ja wezwałem służby.
Pan wezwał służby, tak?
Dokładnie.
Zacznijmy od rozmowy z panem, dobrze? Proszę wszystkich o uspokojenie się.
Dobra.
Proszę bardzo. Dowodzik podaję.
A dobra, zrobimy tak.
Dobrze, widzę.
Pana sadownika zapraszam ze mną, a y, pana Picikelę tutaj z drugim oficerem.
Dobra.
Proszę pana.
Że jak to było? Powie pan, co się stało.
Proszę pana.
Tak, tak, tak.
Jechałem, jechałem pojazdem, który jest pożyczony od pracownika sadu.
Proszę pana, całe szczęście, że aż tak mocno nie zapierdalałem, jak to ludzie na autostradzie mają. Bo uprzednio się zatrzymałem jakiś kilometr, tak powiem, przed całym zdarzeniem. Proszę pana, bo mi lis przebiegł przez drogę. Zjechałem na pobocze, sprawdziłem, czy go nie potrąciłem czasem.
Lis zjechał, lis panowie na pobocze, tak?
Dokładnie.
Jechał pan na pobocze tutaj w tym miejscu?
Zjechałem... Nie, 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 nie. Kilometr dalej. Za nami. Zjechałem na pobocze, sprawdziłem, czy czasem go nie pierdyknąłem, ale nie, żadnych, że tak powiem, śladów po lisie nie było, więc całe szczęście. I proszę pana, rozpędzam auto, mam całe siedemdziesiąt pięć mil zapiętych na budziku, bo to się rozpędza, proszę pana, jak teściowo. Jadę, jadę, przełączam sobie radiostację w radiu, a ten cymbał jedzie pięć mil na godzinę i nie wiem, na co liczy. Lewym pasem. Lewym pasem, proszę pana.
Rozumiem, że pan ta, tamten pan miał awarię, a pan go nie zauważył.
On nie miał awarii. Proszę pana, bo jak człowiek ma awarię, to jedzie prawym pasem, nie lewym. Nic nie jechało, że tak powiem, na przeciwnym pasie. Nic kompletnie.
Mhm.
Tak jakby, nie wiem, wszyscy, co mieli jechać prawym, to już przejechali. Teraz się ruch delikatnie wzmożył, to fakt. Ale nie było czegoś takiego, po prostu jestem zniesmaczony całą sytuacją. Obiecałem właścicielowi auta, że będzie całe, było całe, tylko ten debil po prostu nie potrafi korzystać z pojazdu i nie nadaje się do prowadzenia pojazdów mechanicznych.
Mogę znać dane osobowe mm, właściciela pojazdu?
Nie mam pojęcia, proszę pana.
Nie mam pojęcia.
Nie mam pojęcia.
Bierze pan pojazd od nieznajomej osoby.
Pożyczyłem tylko na dojazd, że tak powiem, do miasta.
Mhm. Ciekawe. Dobrze, mogę prosić...
Pracownik sadu.
Mhm. Mogę prosić drugą osobę o dokument osobisty?
No jasne. Znaczy ja nie jestem uczestnikiem w wypadku, tylko się zatrzymałem, czy nie potrzebują państwo jakiejś pomocy medycznej, prawda?
A to nie pan.
A, czy pan jest świadkiem, tak?
Znaczy świadkiem nie jestem, zatrzymałem się tylko, żeby udzielić pierwszej pomocy, jeżeli była potrzeba, nie?
Dobrze, to mogę, mogę i tak czy inaczej dokument osobisty?
Tak, tak, jasne.
Buongiorno. Co tu się stało?
Dzień dobry.
A nic poważnego, może pan jechać dalej.
A, myślę.
Tak, i mandat, no. Dobrze. Panowie, wszystko w porządku dzisiaj, nikt nic nie pił?
Nie.
Nie.
Dobra, panowie, sytuacja
Nie, tak.
Jadłem hot doga jedynie.
wygląda tak. Yy, dzisiaj za powodowanie kolizji mandatem karnym zostanie ukarany pan Radan Torres z powodu takiego, że zjeżdżał pan na piasek, a nie na pas awaryjny.
A co ja miałem zrobić? Auto mi samo zwalniało.
Tak? Proszę pana, załączyć światło awaryjne, załączyć światło awaryjne i zjeżdżać.
Ja bym miał stanąć w środku drogi? Ale co na, świat, na, na środku drogi bym miał stanąć?
Proszę pana, proszę mnie nie przekrzykiwać, bo zaraz będziemy inaczej rozmawiać, tak? Zamiast załączyć pan, zamiast załączyć światło awaryjne i zjechać na pas awaryjny, to pan wolał zjechać na piasek.
Jechałem lewym pasem, tak? Jechałem lewym pasem.
Ale proszę pana, to, że pan jechał lewym pasem, to nie zmienia faktu, że pan powinien zjechać na pas awaryjny.
Ale da mi pan dojść do słowa, czy... Proszę pana, jechałem lewym pasem, auto zaczęło mi zwalniać, wyskoczył mi check engine, no i musiałem jakoś się ulokować. Mo- może nie myślałem racjonalnie, ale myślałem, żeby nie spowodować kolizji, żeby nie było tego, żeby nie zjechać na środek drogi, no to zjechałem w najmniej, najbardziej ustronne miejsce. Nie?
Przecież pan w ogóle nie zjechał, pan stał na środku drogi.
I próbowałem zjechać na piasek.
No dobra.
Jakbym, jakbym miał pan jechał dwadzieścia mil na godzinę za, i na prawym pasie e, jechały samochody, co, co pan by zrobił? No, stanąłby na środku drogi, czy zjeżdżał na pobocze, jakiekolwiek. No. Niech pan myśli racjonalnie, co ja miałem się wpychać w ludzi, żeby tylko zjechać na dobre pobocze?
Ale proszę pana,
Przy dwudziestu mil na godzinę? Jak mi człowiek wyskoczył?
ja pamiętam całą tą sytuację dokładnie i na prawy pas miał pan wolny.
No słucham.
Wolny. A pan mi bajkę opowiada.
Jak mówiłem, przy dwudziestu milach, jadąc lewym pasem, a z prawej strony jechały samochody, to co ja miałem wpychać się?
Nie jechały samochody.
Jechały samochody.
Prawy, prawy pas był przejezdny całkowicie.
Nie był.
Mógłby pan, jakby się pan uparł, to mógłby się...
Jechały samochody i co ja miałem? Ale nie przerywaj mi. Mówię. I auta jechały.
Panowie, obydwoje spokojnie.
I co ja miałem zrobić? Do, na dobry pas zjeżdżać, czy ulotkować się w dobrym miejscu? Znaczy na złym pasie, ale w bezpiecznym miejscu. Jak, jak mi auto zwalniało, czek mi się wyświetlił, byłem pod stresem. Co miałem? Zatrzymać się na środku drogi, bo nie był przyjezdny prawy pas i nie mogłem zjechać.
Ale pan się zatrzymał na środku.
Ale proszę mi nie przerywać. I nie zjechałem na prawą stronę, tylko na lewy, na, na środek, na piasek.
Spowodował pan wypadek. Bo uczestnik ruchu nie był w stanie wyhamować.
Panie,
Skąd pan wie?
panie Pisicela, ma pan wideorejestrator w pojeździe?
Może jechał z taką nadmierną prędkością, że aż nie mógł wyhamować. No.
Dobrze. Możemy zrobić pomiar jakby śladów hamowania, tak? Możemy dzięki temu obliczyć, czy da się z tego obliczyć, jaką prędkością jechał pojazd.
No to do roboty.
Masz jakieś przyrządy? Miarka, cokolwiek? Trzeba zmierzyć ten.
No.
Do opon.
No i pan Barty.
Czy są w ogóle na drodze?
Boże siedem pięćdziesiąt, dziękuję się, Barty.
Zmierzyć, ja wyglądam jak telefon.
Kłaniam się.
Dobra, jest pan w stanie powiedzieć, gdzie pan mniej więcej zaczął hamować, ewentualnie gdzie doszło do kolizji?
No nie wiem, no byłem, byłem w szoku.
Przejechaliście kawałek dalej.
Byłem w szoku, proszę pana, no. Podczas uderzenia, że tak powiem, czołowego auto delikatnie się przemieściło. No, no nie wiem, no ciężko jest mi określić.
Ciężko jest. Poszukamy zaraz śladów na drodze.
Mm, no postaramy się. Proszę pana, gdzieś, że tak powiem, w tej okolicy to mogło nastąpić.
Tak jest.
Gdzieś, gdzieś tutaj w tej okolicy, między tym odblaskiem a tamtym, który mamy przed nami.
Dobrze. Gdzieś tu. Proszę pana, tutaj na środku jest bardziej, a, że tak powiem, wpukły. Czyli sugerowałby na to, że pan uderzył pod kątem, a nie, nie uderzył pan w auto jadące z tyłu.
Pod kątem? Na, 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 na drodze prostej?
Sugerowałby na to, że osoba była jakby w pozycji do zjazdu na lewy pas.
No proszę pana, ja mu wjechałem centralnie pod dupę, że, że tak powiem, auto
No tak, tak.
Nie widzicie panowie.
delikatnie się podniosło na amortyzatorach.
Pan coś tutaj kręci, bo...
Tak, a osoba zjeżdżała delikatnie na lewy pas, tak?
No ale jakby osoba zjeżdżała delikatnie na lewą stronę, to uderzyłbym bardziej, mi się wydaje, w sposób taki, że maska auta byłaby teraz, jakbyśmy patrzyli, na wprost nas.
Ale pan zahaczył o podwozie.
Nie, proszę pana, jakby silnik jest, jest na tyle wgnieciony na auto, że sugeruje to, że uderzył pan w kant, czyli pod kątem, tak? Uderzył pan pod kątem w kant. Uderzył pan równomiernie w zderzak.
Nie, no maska jest, maska jest, że tak powiem, na całym środku. No pan spojrzy na tą maskę. Pan spojrzy. Tak.
Ciężka sytuacja, bo nie wiem, no pan tutaj z jednej strony zawinił tym, że nie zjechał na pas awaryjny, a pan zawinił no, brakiem uwagi.
Zgadzam się z tym. Aczkolwiek nadal upieram się do tego, że jeżeli uderzyłbym pod kątem, to urwałbym raz błotniki, dwa lampy, a trzy... No nie wiem, co by dalej było.
Ale to pan był w, w linii prostej, ja byłem zgięty.
Ale to nie zmienia postać rzeczy.
No, jak, jak nie?
No nie zmienia.
Jeżeli auto jest wysokie, jest tam belka. Jeżeli ja skręcam, a pan i tak uderza przodem,
Dobra, inaczej panowie. E, widzą panowie tamto, tamte sygnalizacje dla pociągu?
to
No oczywiście, że tak.
Tam na sto procent są kamery przeciw, przeciwłamaniowe do pociągu. Skontaktuję się jeszcze.
Ale wierzy pan, że tutaj aż, aż by łapała?
właśnie.
Nie wiem, no proszę pana, sprawdzimy to.
Proszę pana,
Słucham.
panowie zrobią tak. Czy panowie jakoś dogadają pomiędzy sobą, no sprawa musi zostać skierowana do sądu, no bo nie mamy doznacznie, nie możemy stwierdzić, kto jest winny, tak?
Proszę pana, ja chcę tylko i wyłącznie naprawę tego auta, bo nie jest moje.
Wersje są różne. Na pewno panu pokryją z ubezpieczenia, tak? Ewentualnie osoba tutaj pokryje, no muszą się panowie dogadać albo jednak z sądu. I drogą sądową to rozwiązać.
Ja nie chcę od pana żadnego odszkodowania. Ja chcę tylko i wyłącznie, żeby to auto wyglądało tak, jak mu się należy.
No to to już nie leży w naszych kompetencjach, muszą panowie sami to załatwić.
Ja bym proponował tak.
My nie jesteśmy w stanie stwierdzić winy.
Ja bym proponował tak. Pan y, Radan zapłaci za pojazd.
No czemu ja?
Yy, zniszczony, a my zadzwonimy do firmy
Aha.
Ale mój pojazd też jest zniszczony, no.
sadowniczej. No tak, proszę pana, dlatego my zadzwonimy do pana przełożonego, że miała miejsce taka sprawa i że pan nie będzie pokrywał kosztów do momentu wyjaśnienia sytuacji. Więc panowie, wybieramy albo droga sądowa, albo no tutaj się jakoś dogadać.
No to już od pana należy, zależy. Ja chcę tylko i wyłącznie doprowadzenia, że tak powiem, pojazdu do stanu przedwypadkowego. Nic więcej.
To nie leży w naszych kompetencjach, proszę pana.
No ja mówię do tego pana cały czas.
No to muszą się panowie porozumieć, bo my nie jesteśmy w stanie stwierdzić, czy to była wina tego pana, czy pana. Każda strona zawiniła po, po trochu, jednak jednoznacznej winy nie da się, nie da się jakby spróbować, bo pan no nie wykazał się uwagą, bo na pewno pan widział, że auto jest, auto tak jakby zwalnia, tak?
No zmieniałem radiostację, tak jak już wcześniej wspomniałem wcześniej.
To nie zwróci pan uwagi.
Ja proponuję się rozjechać.
No nie wiem, no.
Ja muszę za to zabulić, pan musi za to zabulić, obaj winni.
No ale ja, no tak, no ja muszę za to zabulić. Bo proszę pana, z czego?
Ja też muszę za to zabulić, no co ja? Co z czego?
Z czego?
Z gówna kurwa psiego, no jak z czego, no.
Spokojnie.
No, to jak z gówna psiego, no to idziemy do sądu.
Ja muszę zapłacić za pojazd, który pan mi uszkodził.
No a mnie to nie interesuje, że pan musi zapłacić za pojazd.
No to widzi pan. Ja daję propozycję.
Ja też dałem.
No i widzi pan.
Dobra, pan, miałem podejdzie pan na chwilę na bok. Pan już idzie, panu to zrobię po tańszej cenie i będzie git.
Że pana, ja mam dwadzieścia dolarów w kieszeni.
O, to ogarnę to ze swojej kieszeni. Słyszy pan?
No dobrze, no.
No.
Na choćby na... Przyjdzie panu pocztą zawiadomienie każdiemu panu o rozprawie.
Eee, panem mechanikiem się dogadałem.
Okej, czyli nie kierujemy do sądu, tak?
Rozjeżdżamy się.
Tak? Rozjeżdżamy się, tak? Pan twierdzi, że rozjeżdżamy się, czy rozjeżdżamy się, tak?
Tak. Aha.
Dobra, no to od nas to będzie na tyle.
To wszystko, dziękujemy bardzo.